Może, może być luźna rozmowa dotycząca właśnie Chrzanowa i tak dalej, ta.
Wspominać, bo my, bo my pamiętamy pewne sprawy, nie? Z Chrzanowa, bo my jesteśmy młodzikami, nie?
No właśnie ja wiem. No właśnie, wie pan, o to, o to mi chodzi, bo e, e, tak zawsze było, że z moim tatą, e, ja zawsze chłonąłem, co on, co on do mnie mówił. I ja teraz postanowiłem jedno. E, zebrać jak najwięcej osób, niech opowiadają o Chrzanowie, bo teraz bo ktoś powie, no jakiś no dobra, tu jest, tu jest rynek, tu jest to.
No już,
Nie, emocjonalnie się nie wypowiedzą ludzie i też nie powiedzą, gdzie co było, prawda?
no już pan przynajmniej, ja znam rodzinę pana.
No tak, no. <laughs> Zawsze, zawsze, zawsze to jest właśnie jakieś takie właśnie po ten.
I dziadka, i babcię, i nawet wiem, w którym miejscu na, na cmentarzu leżą, bo za moimi rodzicami leżą.
Tak. Aha, ojej.
Niedaleko.
No to ja, to ja już też mniej więcej będę kojarzył <laughs> dokładnie, o co chodzi. No ale ten.
Także znałem, znałem bardzo dobrze.
Dużo osób przykładowo e, z tej strony właśnie tęskni za rynkiem dawnym. Że można to było odnowić całkowicie w, w inny sposób.
No na pewno. Oczywiście. Jest za dużo kamieni po prostu. Niby co, chcieli za nowocześnie, nowocześnie zrobić, tak samo jak i narzekają na, na ten nowy y, y, ten pasaż, pasaż, czy jak to się nazywa?
Że za bardzo... To, to za Domem Kultury?
To, za Domem Kultury, bo ja tam
No, pasaż, tak.
Mhm.
akurat mieszkam.
Aha.
Ten balkon taki z kwiatami, to ja tam mieszkam.
Mhm, mhm.
No i y, przy tym pasażu to wszyscy ludzie psioczą tam na to, że za
Aha.
Ale dlaczego?
mało, za mało zieleni jest.
No ale...
A ja już dałem przykład, bo przychodzi, przy, przyjeżdża ten facet, do, y, który był wykonawcą tego, co, co robił. Cały, co wygrał przetarg na, na zrobienie tego placu. Jego firma to robiła. W Trzebini robił, tutaj robił, rynek robił i tamto też robił za Domem Kultury. No i on mówi, tak zlecili, no tak mówi, teraz widzę, że za mało można było zrobić, żeby drzewa jakieś jeszcze dosadzić, jeszcze te. A mówię, jest sprawa do rozwiązania, bo wystarczy jechać do Trzebini na rynek i w Trzebini sprawa rozwiązana. Na zimę zbierają, przyjeżdża samochód duży, donice duże zbierają, w donicach drzewa rosną elegancko, super.
No właśnie.
Wyraźnie, tutaj można też poustawiać, bardzo dużo. Niby poustawiali to, no ale to jest takie wszystko.
A jeśli chodzi o tak, yy, nie wiem, yy, biblioteka, pan, mówi, pan mówił, że
No,
No ja chodzę do...
biblioteka bardzo, tak?
Ja tam jestem codziennie.
Aha, codziennie.
No, biblioteka, pierwsze to, gdzie pan chodziło o czytelnię, to była w Domu Kultury, pan nie pamięta.
Mhm.
Kiedy, kiedy pan się urodził? W którym roku?
Ja już mam trzydzieści pięć lat, osiemdziesiąty równy.
No to tyle pan ma, co ja tu mieszkam, bo ja tu przyjechałem.
Aha.
No to była w Domu Kultury, była czytelnia, a później była na yy, Słowackiego, wie pan gdzie, teraz tam jest przychodnia.
Mhm. Tak, tak.
Później w, dom, w Pałacu Ślubu, jak skończyli tutaj, to jest wspaniała rzecz.
Mhm.
no tą nową tutaj to jest porządnie zrobione.
Na, na dole czytelnia, biblioteka, u góry komputery, no, wspaniała rzecz.
To są takie na, na, na pozytyw właśnie, ze starej, starej tęczowej, prawda? Tam jest...
No, no dawna tęczowa.
I Pewek, Pewek na górze był, pamiętam
A tak.
Pewek, Pewek tam był, no zgadza się.
jeszcze.
To fajnie, to fajnie. A, a ten, a czy pan, bo jeszcze takie, jedne się jeszcze takie pytania pojawiają na stronie, że e, teraz życie jakby skupiło się wokoło, powiedzmy, no tak tutaj widzę właśnie weekendowo, powiedzmy, rynek y, i tam jakby ulica Trzebińska, jak teraz powstało to, to całe centrum handlowe, a Aleja Henryka wypustoszała.
Całe centrum handlowe
Tak, wymarła zupełnie.
wypustoszałe.
A przecież tam była, tam dawniej podobno,
No właśnie.
Kiedyś, kiedyś cały czas chodziło się tylko aleją.
podobno
I tylko aleją.
Tam, ta,
kinowa na alei.
Wszyscy młodzi, wszyscy...
tam ja pamiętam, jak z rodzicami to zawsze tam po ryby tam chodziłem do tamtego, tam właśnie na ten sklep właśnie na, właśnie na, na Alei. No i przede wszystkim to, co tam stoi teraz chyba sklep Biedronka, no teraz na sto procent stoi sklep Biedronka, była kiedyś Kinozorza, prawda, dawno, dawno, dawno już, bardzo dawno
No, no, no.
Tam Biedronka jest teraz.
temu. No Biedronka jest teraz właśnie. I to jest właśnie o to mi chodzi, żeby pokazać e, pewnym ludziom, który, jak to się wszystko pozmieniało, a dwa, dużo osób mieszka e, poza Chrzanowem, którzy właśnie tęsknią. Nie mam te, ostatnia osoba napisała z Belgii, mi napisała, że ponad chyba dwadzieścia czy trzydzieści lat mieszka.
Bardzo fajnie właśnie to jest dla tych ludzi. Ja tam czytam, czytam właśnie, jak, jak się wypowiadają ludzie z zagranicy właśnie na temat właśnie tych, co ty robisz, te starych Chrzanów i te.
Mhm. Mhm. No to tak, tak. Mhm.
No to super, pozytywnie wszyscy się wypowiadają.
Tak, tak.
Każdy tęskni za czymś, żeby, żeby zobaczyć, nie? A tym bardziej jeszcze starych Chrzanów.
Na tych, na tych zdjęciach tam niektóry, jaki był piękny rynek.
Bo jest parę, bo
Ten stary, to zieleni.
No tutaj jest, tu jest.
tak, bo jest właśnie parę, parę, parę zdjęć jest, jest właśnie, właśnie parę naszej stronie związanych właśnie z Chrzanowem, bo jest i jest ta moja ten Chrzanów dawniej i dziś, jest jeszcze ten Chrzanów Historia, co też zamieszcza strasznie dużo, dużo zdjęć i teraz pojawił się taki kolega jeszcze akurat mój znajomy, który prowadzi wirtualny Chrzanów, którym jest jakby pokazuje mniej więcej na bieżąco, co się dzieje, czy ta ostatnia powódź, to razem za-, zrobiliśmy te zdjęcia z powodzi, z powodzi i tam ludzie mogli nawet zobaczyć. Koleżanka zobaczyła akurat auto, które zaczęło jej pod-, które było podtopione, poleciała do auta i prawie wyjeżdżała i, ten, i to wyjeżdżające to auto tą, to przez tą, przez tą rzekę na, na Sienkiewicza dokładnie, to po prostu zrobiło po prostu jakieś na, na wrażenie, jak motorówka wyglądała, płynąca po prostu po tej wodzie.
No.
No ja się zastanawiałem, bo tam często co jakiś czas widziałem wrzucone zdjęcia o Chrzanowie.
Tak, tak, no bo to ja mówię, to jest, to jest, to jest strona, która wzięła się z tęsknoty wspomnień.
Mnie zastanawia nazwisko Lipiec, mówię, nie mogę skojarzyć. Mówię, co tu jest grane, kto tu, kto tutaj tego, no, no ale no młodzi, no to
A ja słyszałem to nazwisko, bo
No tak, no.
wiadomo, no.
a czas się zmienia, leci. No bo...
I właśnie ja chcę zarchiwizować to wszystko i żeby było po prostu zapamiętane dla, dla przyszłych, no bo pewne, pewne rzeczy się no nie, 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 nie powtarzają.
Bardzo dobrze.
Stąd yy, piłka ręczna jestem blisko związany, bo u mnie wszyscy grali w piłkę ręczną. Cała, cała rodzina, mama, tata i brat. Eee, I teraz ja zakończyłem pierwsze licealne, ja po prostu miałem taki kiedyś wypadek i to mi przekreśliło <laughs> ka- karierę w, w piłce ręcznej, ale za to mam dalszy kontakt tutaj właśnie i Zbyszek, ze Zbyszkiem Bromboszczem.
A pan nie gra? Rozumiem, rozumiem.
No.
E, tak, i właśnie też mamy już umówieni, jesteśmy też na taki wywiad, za niedługo z Jurkiem Zielińskim, trenerem.
No Zbyszek tu jest. A tu jest, tu przychodzi ten też do, dobry był Irek, jak on się nazywa, Kuszmenda.
Tak, tak.
Ten Irek, on też siada tutaj z nami.
To z, z, nim, z nim pan pogada. Kiedyś siedział tu z nami.
Ja wiem. Też muszę właśnie, te, też go tu właśnie kiedyś upolować, bo akurat jego...
Leworęczny.
Do, do południa to on co dzień chyba jest.
Tak, jak się okazuje...
Skrzydłowy leworęczny.
No z Henkiem Bromboszczem.
No.
To jest znowu przyjaciel mojej rodziny. Też był taki wywiad dość duży, też się ludziom się podobało. I to też dało, dało ten impuls do tego, żeby dalej, dalej robić, tak.
Też znam wszystkich. Wszystkich, co, co, co wymieniasz, to znam.
Pisze pan do jakiej gazety?
Nie, ja to mam, ja mam tylko do tej strony. Ja akurat tak wymyśliłem, ja, się, ja mówię, dla mnie jest, dla mnie najważniejsza jest taka jakby niezależność, bo nikt mi nie powie, co mam robić, jak mam robić, bo ja, ja działam na, na emocjach. To, co wspomniałem, kogo, kogo wspomniałem i ten, to wszystko to ma być w tym kierunku.
Jak, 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 jak się nazywa tak ta strona?
I, i satysfakcja z tego.
Chrzanów dawniej i dziś.
Muszę sobie zapisać, bo, za, bo ja, ja mam krótką pamięć.
<laughs> To, dobra, to dziękuję panu bardzo.
Dzięki.